Green onions.
Już któryś raz wyskakuje mi ta przekąska, no i w końcu muszę to zrobić. Biorę jakiś boczek w plastrach i wykładam sobie go na blachę do pieczenia. Mój pies usłyszał, że gotuję, już biegnie. Patrzcie. Pani już swoje zjadła, ja, ja do pani nie przychodzę. Pa, ona się ukłoni. Tak zrobiła. Hit. Nie będę taki, dam jej kawałek. Proszę bardzo. Period sauce! Period! Boczek mamy, możecie też go usmażyć, ale ja daję do piekarnika, bo nie chce mi się myć patelni, a tak to wezmę ten papier i wyrzucę, nie? Oni na tych filmikach mają jakieś takie podłużne cebule, ja nie mogę tego znaleźć, nie wiem, o co chodzi. Po prostu wezmę takie coś i odetniemy sobie to i myślę, że będzie to samo chyba, nie? Nie wiem. <laughs> Boczek mamy gotowy. Nie no, one wyglądają idealnie. No i wiadomo, trzeba poczekać, aż ostygnie. I zobaczcie w ogóle, jakie to jest o, kruche. No i teraz sobie to kroimy. I taka posypka boczkowa, nie? Teraz bierzemy jakiś serek śmietankowy. No i to jest część, której nie za bardzo rozumiem, bo nie wiem, jak ja mam to obtoczyć w tym. Nie chcę palcami. Trochę trochę obleśne, nie? Spróbujemy po prostu zamoczyć. Średnio. Mam jakąś reklamówkę. Fajnie, jakbym miał rękawiczki, ale nie mam. I spróbujemy jakoś tak to zrobić. Bierzecie te, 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 tego, tego. Kładę sobie tak o. Dociskam lekko. Im mniej macania, tym lepiej, żeby to na mnie o. No i teraz tego cośka dajemy na ten boczek. No i jest coś takiego. No i teraz najważniejsza część, czyli test. Zobaczymy, czy to w ogóle jest dobre. No jest to pyszne. Mm. Trochę piecze, jak już przełkniecie, ale naprawdę jest pyszne, bo są fajne konsystencje. Cebulka, która jest chrupiąca, taka ostra, ale znowu mamy ten serek, który tą ostrość niweluje. No i mamy ten boczek, który nadaje takiego smaku, takiego twistu i dodatkowego chrupu. Ja myślałem, że to będzie takie, no okej, a naprawdę to jest bardzo smaczne. Mhm.